Dzisiaj chciałam pokazać, jak zrobić w HTML tabelę 3 na 2. Czyli ta tabela miałaby dwa rzędy po 3 komórki. Teraz wejdę w program Bluefish. Jak widać, wpisałam HTML, ponieważ chcę zacząć program. Teraz piszę body. Wpisałam body, ponieważ tabelki należą do tej sekcji. Teraz piszę table border równa się 2. Pisałam table, bo chcę uzyskać tabelę, a border oznacza grubość ramki. Można również wpisać 0 i ramka też będzie niewidoczna, ale chcę, żeby moja ramka była widoczna. Po wpisaniu tego wpiszę tr. TR służy, aby stworzyć początek albo koniec wiersza. Po wpisaniu tego pod spodem wpisuję TD, który służy do stworzenia komórki. Potem mogę wpisać dowolną liczbę lub słowo, a na koniec wpisuję TD, ale ukośnik jest przed TD, co oznacza, że zakończam tą jedną komórkę. Więc teraz wymyślę jakąś liczbę. I powtarzam tą czynność dwa razy, bo chcę uzyskać trzy komórki w jednym wierszu. Po wpisaniu tego wpisuję ponownie z ukośnikiem teraz TR, ponieważ zakończam ten pierwszy wiersz. I ponownie wpisuję, aby stworzyć drugi wiersz, czyli będzie tak samo TR, TD. I teraz zamiast liczb dam słowa dam 3 i będą to Po wpisaniu tego ponownie zakończam, czyli teraz piszę ukośnik TR, że zakończam ten wiersz. Po wpisaniu tego wpisuję ukośnik table, zakończam tą tabelę, bo już nie będę nic więcej robić. Później znów piszę ukośnik body Że zakończam to w tej sekcji i na sam koniec piszę ukośnik html, że zakończam robienie w tym programie. Teraz zapiszę moje zapiszę. Teraz, aby sprawdzić, czy mi się uda ta tabela, wchodzę właśnie w internet i jak widać, udała się moja tabela. Jak chciałam, u góry są liczby, a na dole są słowa, więc zadanie wykonałam bardzo dobrze. Myślę, że pomogłam i to chyba wszystko.